Halo, halo, hej, mały z i dzisiaj będziemy e, uciekać przed Mikołajem, tak. Ale to, bo to jest chyba dobry Mikołaj. Ma zwykłe oczy. Albo to jest zły. Tru, albo to... Aha. Aha, no rozumiem. E. Dobra, to mi się nie udało. Niestety. Ale bo ja myślałem, że to taki zwykły most, a to nie jest zwykły most. To jest most, który poluje na... na ludzi. Hopa. Chłop. Chłop. Tu już jest nad wodą, jest niebezpiecznie. Haha, spadła. Ha. Chłop. Jak ja spadnę, będzie mi przykro. Tak. Spadłem. Ale mi się dziwna głowa <laughs> zrobiła, ja nie mogę się. Śmiesznie, naprawdę. No jaki denerwujący jest ten most. Pierwszy stage to taki trudny. A nie da się tu naprawdę z góry nigdzie wejść? No nie mówcie. No i dobra, teraz mi się uda. No ona też spadła. No thanks. Chłop. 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 Dobra, no spadła. Ja nie spadnę. No co ma w tym być? Tak to przejdę, to, to, to wam pokażę. Yy, właśnie przeszedłem, właśnie ktoś chciał mnie zepchnąć. I tu się most zarwał, więc skaczemy tu! O! No, super. Proszę, żebym się nie odrodził na tam. Dobrze. O, gościu do mnie powiedział haj, no haj, gościu. Uuu. Au, au. E, a co ja mogę chodzić po tym lodzie, czy nie w końcu? No nie, no nie gadajcie, że nie mogę po tym lodzie chodzić. No jaki to jest trudny jest to coś. A. Dobra, czyli po tym nie mogę. Dobra, wszystko jest jasne. Hopa. No ja nie wytrzymam. Eh. Kurczę blade. Ale widzę, że tu ludzie też giną. To nie jest takie łatwe, jak myślałem na początku. Ale już przyszedłem, tak. Udało mi się. Teraz po sankach. Ho. Teraz po kłodach. Żeby się tylko nie ruszały. Wtedy będzie tak lipnie, że wtedy, pewnie wtedy spadnę. Heh, idę. O! Uff. Dobra, mam. Co potem mam łazić, tak? Tak? Nie, to trudne jest. Jeszcze to jakaś pani, jeszcze jakaś osoba! A! A jak mam to przeskoczyć? O co tu chodzi? Halo? Hmm. To bardzo podejrzane. Ym.
Hej, chłop. Chłop. Hmm. Hmm. Aaa! U. Całe szczęście się udało. I tu. Kurczę, kurczę. I ło! Jej! Proszę, udało mi się tego stage'a, czy nie? Chyba mi się udało, tak mi się wydaje przynajmniej. Udało się, całe szczęście, jupi. Hu. Hu. Hy. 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 Uff. Jej. Hard this way. Czyli uciekam. Chłopa. O, super. To mi się udało uciec. Super. Jestem, jestem w parkury tak dobry, że w ogóle chyba słaby. No co? Nie wiem. <sighs> Kurczę, dwa razy skaczę i to bardzo przeszkadza. Ale mi się dziwnie ręce zrobiły. Dobra. No thanks. Czemu ja dwa razy ciągle skaczę? Ej, o co tu chodzi? Dobra. O Boże. Nie. Ale trudne to jest, to nie jest takie łatwe. Szkoda, że nie mam tej sprężyny albo innej. Albo czegoś do skakania. Uff. Udało się. Teraz po laskach. Świątecznych. Wow. I opa! No to było łatwe akurat. Wow. A tu co? Można na to wejść? Czy na to akurat nie można? Trzeba iść po tym, czy właśnie po tym nie chodzić? Wydaje mi się, że trzeba na to, a nie... Tak, trzeba na to. Kurczę, no, denerwuje mnie to. Ech, to nie jest takie proste, jak się wydaje. Nie, nie chcę tego za Robux. Dobra. No co? Przecież tu nie dotknąłem, no. To jest głupie, to jest tak dziwne, tak szczerze. Tak szczerze nie rozumiem, o co w tym chodzi, jak przecież tu się... No i widzicie, jak miałem to dotknąć? Przecież jak byłem tutaj. Halo. Roblox coś popsuł. Dobra. Załóżmy, że robimy tak, nie? No co? O co tu chodzi?
Po wielu, po wielu próbach mi się udało. I nie wiem, czy mam chodzić po tym. Po tym mam chodzić. A i tego mam nie dotykać. Aha, no spoko. To nie powinno być mega trudne. Tak, ale pewnie zginę. Tak. Nie powinno być mega trudne, ale jednak jest. Jakby. Kurczę, słaby to jest jakiś. Zastanawiam się, czy nie odwrócić jakoś tak kamery. Nie wiem, czy wtedy nie będzie mi łatwiej jakoś. Tak szczerze. Czemu to ciągle chcą ode mnie wyciągać jakieś robuxy? A ja be, bez robuxów to przejdę. Ha. Potrzebuję jakichś robuxów. Czyli no wiem, że to są jakby robuxy, ale ich nie potrzebuję. Ło, czemu bałwany lewitują w powietrzu? Co to jest za logika? No i przez to, że lewitowały w powietrzu, spadłem. Tak, to wszystko wina bałwanów. Dlatego nie lubiłem w dzieciństwie bałwanów. Bo przez nie się spada. Bo tylko mogę tak normalnie przejść, nie? I tu muszę uważać. I na tego typa. I hop! Jupi! Teraz parkour pro prezentach. Super. Ach, mam nadzieję, że na końcu będzie jakaś fajna nagroda. Czyli wiecie, typu... Typu... Nie wiem, ale coś fajnego. Czemu mi skakanie nie działa? Ostatnio jak grałem, to, to skakanie mi się popsuło i ciągle skakałem, a teraz nie mogę w ogóle. Hopa! Nie no dobra. No co? Głupie to. Dobra, uda mi się. Nie, nie chcę żadnego czegoś. I po żółtym, nie, to jest. I po fioletowym, i po nie! Najpierw jeszcze tak długo, długo się odradza człowiek. Tak to bardzo przeszkadza. Dobra. No czemu? Czemu? Za co? Czemu mi skakanie nie działa na tym prezencie? O co tu chodzi? To jest trudny stage. Niby taki prosty, a niby, niby taki trudny. Kurczę blade. No thanks. Dziękuję za... Dobra, jak przeskoczę, to wam pokażę. Dobra, jestem na ostatnim prezencie! Jupi! Wow. Hopa! Hopa! Hop! To są te! Ło. Czy to jest krasnal jakiś? A.
X D, krasnal jakiś tu jest. I hop. Hop. O. A co to ja tu mam zrobić? A, po tej linie mam się wciągnąć. Aha. No dobra. Skoro mówisz, panie tak Mikołaju, to mam nadzieję, że... Uff, super. Czym tak się tutaj długo odradza? Denerwuje mnie to. No o co tu chodzi? Dobra, wskoczyłem. Mam wrażenie, że to niedługo będzie koniec odcinka i też będzie koniec tego obby. U, renifer, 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 hopa. Renifer, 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 renifer i renifer. Hmm. Dobra, nagrywa się. Super! Hop. Skała, skała. Super i po mnie. Skała mnie pokonała. Super, a to był łatwy skok. Ale dobrze, odrodziłem się. Hop, hop, hop. Aha, to dużo jest tych, dużo jest tych skoków. I to jeszcze tak się zlewa, że ja nie wiem, czy to jest skok, czy nie. Czyli, czy tu mam na tym... Czemu, co? Co to tu chodzi? Nie rozumiem, o co tu chodzi, tak mam być szczery. Chyba że jak to jest tutaj, to ja mam wtedy biegnąć. Czyli czy tam biec. Czyli no biec, no. Co? Po tym kamyku, po tym. I po tym. I po żółtym! Jak takie memensy trochę. O. Ła! Nie, znów to, nienawidzę tego. Szczerze. Bo to jest takie... Właśnie, takie trudne. No, nie powiem, że łatwe, tak. Szkoda, że nie mam tego latającego dywanu, który można było kupić za Robuxy. Przydałby się bardzo. U. No nie, prawie było. Jeszcze tylko pięćdziesiąt tych, tych. A! Ej, czy da się tutaj skoczyć? Jak tak, to... Kurczę, spryciarze zabezpieczyli. Hmm. No dobra.
Ha, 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 super, blade święty. Ech. Dobra, udało się. Na szczęście. Tak, ale tu już się nie udało. Uff, nie jest to takie łatwe. Ale przynajmniej nie jest tak jak niektóre tutaj obby, że jakby piszą, że będzie obby na przykład w temacie pizzerii, a jest obby zwykłe jednorożcowe, nie? A to jest przynajmniej wiadomo, że to jest mikołajowe obby. Już nie, to chociaż nie jest takie łatwe. Hop. Aha. E, co to? Nie wiem, o co chodzi. Halo. No nie! Co się stało? Hmm. Ja tak, ja, ba ja bardzo przepraszam za... Hmm. Za to jakby... Za to... Za problemy techniczne. Tak, ja bardzo przepraszam za problemy techniczne. Zdecydowanie, ale... Ale niestety. Musicie to wytrzymać. Chyba że w ogóle mi się coś... Tak więc ja, to jest koniec odcinka. Jak się obby spodobało, to zostawcie łapkę w górę. Tak. Więc do widzenia.